Czy wiesz, że powietrze w Twoim domu może być nawet pięć razy bardziej zanieczyszczone niż na zewnątrz? A co najgorsze, często nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy. Oddychamy dzień po dniu, nie zauważając, że w naszych domach są rzeczy, które wpływają na nasze zdrowie, energię, a nawet nastrój. Jeśli ostatnio czujesz się bardziej zmęczony niż zwykle, budzisz się z zatkanym nosem, czujesz, że powietrze w domu jest ciężkie lub po prostu chcesz żyć w czystszym, zdrowszym miejscu, to ten film jest dokładnie tym, czego potrzebujesz. Ponieważ dzisiaj porozmawiamy o dziesięciu rzeczach, które są teraz w Twoim domu i których musisz się pozbyć w tym tygodniu, jeśli naprawdę chcesz lepiej oddychać. Nie są to dziwne ani trudne do zidentyfikowania przedmioty. W rzeczywistości są tak powszechne, że prawdopodobnie nawet ich nie zauważasz. Ale są, gromadzą kurz, uwalniają cząsteczki, zatrzymują wilgoć i wpływają na jakość powietrza, którym oddychasz każdego dnia. A co najważniejsze, kiedy się ich pozbędziesz, od razu poczujesz różnicę. Twój dom będzie świeższy, jaśniejszy i czystszy, a ty będziesz oddychać swobodniej. Zostań więc z nami do końca, bo razem dowiemy się, co dokładnie pozbawia cię czystego powietrza, na które tak zasługujesz. I uwierz mi, po obejrzeniu tego filmu będziesz chciał sprawdzić każdy kąt swojego domu. Wskazówka jeden. Stare i zużyte dywany. Zacznijmy od czegoś, co wiele osób ma w salonie, sypialni czy przedpokoju. Dywanów. Tak, tych dywanów, które leżą w tym samym miejscu od lat, a ty możesz nawet nie pamiętać, kiedy je kupiłeś. Z daleka mogą wyglądać dobrze, ale jeśli podejdziesz bliżej i przyjrzysz się im uważnie, odkryjesz, że są pełne kurzu, roztoczy, martwych komórek naskórka, resztek jedzenia, a nawet pleśni, jeśli kiedykolwiek była w nich wilgoć. Dywany są jak gigantyczne gąbki, które zatrzymują wszystko, co na nie spadnie. I nawet jeśli odkurzasz je co tydzień, prawda jest taka, że odkurzacz nie dociera do najgłębszych włókien, w których kryją się roztocza i bakterie. Z czasem dywany te stają się stałym źródłem alergenów. Za każdym razem, gdy po nich chodzisz, za każdym razem, gdy ktoś usiądzie w pobliżu, wszystkie te cząsteczki unoszą się w powietrzu i ty je wdychasz. A to może powodować alergie, problemy z oddychaniem, swędzenie oczu, zatkany nos i ogólne złe samopoczucie. Nie twierdzę, że wszystkie dywany są złe, ale jeśli twój dywan ma więcej niż pięć lub dziesięć lat, jest zużyty, ma plamy, których nie da się usunąć, albo po prostu dziwnie pachnie nawet po czyszczeniu, to czas się go pozbyć. A kiedy to zrobisz, zauważysz, że powietrze wydaje się inne, czystsze, świeższe, ponieważ nie będzie tej warstwy nagromadzonego kurzu, która stale się uwalnia. Jeśli naprawdę lubisz mieć dywany, rozważ ich wymianę na nowe, lepszej jakości, które są łatwiejsze do czyszczenia.
Albo jeszcze lepiej, spróbuj żyć bez nich przez jakiś czas i zobacz, jak się poczujesz. Wiele osób stwierdza, że oddycha im się znacznie lepiej, gdy usuną dywany ze swoich najważniejszych pomieszczeń. Więc w tym tygodniu przyjrzyj się swoim dywanom. Jeśli są stare, zużyte lub po prostu już ci nie służą, czas się ich pozbyć. Twoje zdrowie układu oddechowego ci podziękuje. Wskazówka dwa. Środki czyszczące zawierające silne środki chemiczne. Porozmawiajmy teraz o czymś, co wydaje się sprzeczne, ale jest jak najbardziej realne. Środki czyszczące, których używasz do utrzymania czystości w domu, mogą zanieczyszczać powietrze, którym oddychasz. Tak, choć może to brzmieć dziwnie. Wiele środków czyszczących, które kupujemy w supermarkecie, jest pełnych agresywnych chemikaliów, które uwalniają toksyczne opary do powietrza. Te opary utrzymują się w domu przez wiele godzin, a nawet dni po tym, jak skończysz sprzątać. I za każdym razem, gdy oddychasz, wdychasz te chemikalia. Pomyśl o tym przez chwilę. Używasz środka do czyszczenia łazienki, a ten silny zapach, który pozostaje po nim, nie jest oznaką czystości. To znak, że w powietrzu znajdują się chemikalia. Używasz odświeżacza powietrza w sprayu, aby w salonie ładnie pachniało, a tak naprawdę rozpylasz cząsteczki chemiczne, które unoszą się w powietrzu i które wdychasz. Wiele z tych produktów zawiera takie substancje jak amoniak, chlor, sztuczne zapachy i inne lotne związki, które mogą podrażniać płuca, powodować bóle głowy, nasilać astmę, a nawet wpływać na układ nerwowy, jeśli używasz ich stale. Co więc powinieneś zrobić? W tym tygodniu przejrzyj wszystkie środki czyszczące, które masz pod zlewem w łazience lub w pralni. Przeczytaj etykiety. Jeśli widzisz ostrzeżenia takie jak niebezpieczny, toksyczny, unikaj wdychania oparów lub stosuj, stosuj tylko w dobrze wentylowanych pomieszczeniach, to znak, że produkt nie jest bezpieczny dla powietrza w Twoim domu. Wyrzuć je, zutylizuj w bezpieczny sposób i zastąp je bardziej naturalnymi alternatywami. Biały ocet, soda oczyszczona, cytryna, czyste olejki eteryczne. Te proste składniki czyszczą równie dobrze, a czasem nawet lepiej i nie pozostawiają w powietrzu szkodliwych substancji chemicznych. A co najlepsze, są znacznie tańsze. Nie musisz wydawać fortuny na drogie, pełne chemikaliów produkty, skoro możesz bezpiecznie i skutecznie posprzątać dom naturalnymi produktami. Dlatego w tym tygodniu zrób porządki w swoich środkach czyszczących. Pozbądź się tych z agresywnymi chemikaliami i wybierz zdrowsze opcje. Twój układ oddechowy natychmiast zauważy różnicę.
Wskazówka trzy. Świece zapachowe i sztuczne odświeżacze powietrza. Przejdźmy do czegoś, czego wiele osób używa, nie zdając sobie sprawy ze szkód, jakie mogą wyrządzić. Świec zapachowych i sztucznych odświeżaczy powietrza. Tych, które pachną tak cudownie, gdy je zapalisz lub spryskasz. Tych, które obiecują, że twój dom będzie pachniał jak elegancki butik lub ogród kwiatowy. Ale oto problem. Większość tych świec i odświeżaczy powietrza jest produkowana z syntetycznych zapachów i chemikaliów, które zanieczyszczają powietrze w twoim domu. Kiedy zapalasz świecę zapachową, zwłaszcza jeśli jest to parafina, spalasz pochodną ropy naftowej, która uwalnia do powietrza toksyczne substancje, takie jak benzen i toluen, które są znane z powodowania problemów z oddychaniem i innych problemów zdrowotnych. A sztuczne zapachy, które nadają im ten silny zapach, są pełne chemikaliów, które mogą podrażniać płuca, wywoływać alergie i pogarszać schorzenia takie jak astma. To samo dotyczy odświeżaczy powietrza w aerozolu, tych, które podłączasz do gniazdka ściennego lub wieszasz w łazience. Wszystkie one stale uwalniają do powietrza cząsteczki chemiczne. I chociaż ładnie pachną, tak naprawdę zanieczyszczasz powietrze w domu. Maskujesz nieprzyjemne zapachy chemikaliami, zamiast eliminować źródło. Co więc powinieneś zrobić? W tym tygodniu pozbądź się wszystkich zapachowych świec, zwłaszcza parafinowych. Wyrzuć wszystkie sztuczne odświeżacze powietrza, spreje, urządzenia podłączane do gniazdka, wszystko. Jeśli naprawdę lubisz przyjemny aromat w domu, użyj naturalnych alternatyw. Świece woskowe lub sojowe z czystymi olejkami eterycznymi. Dyfuzory z naturalnymi olejkami eterycznymi. Albo po prostu otwórz okna i wpuść trochę świeżego powietrza. Czasami najlepszy zapach to po prostu czyste, naturalne powietrze. Nie musisz wypełniać domu chemikaliami, żeby ładnie pachniał. W rzeczywistości, kiedy pozbędziesz się wszystkich tych sztucznych produktów, zauważysz, że powietrze jest czystsze i będziesz oddychać o wiele łatwiej. Zanim przejdziemy dalej, mam krótką prośbę. Jeśli ten film Ci pomaga i uczysz się nowych rzeczy, które poprawią Twoje zdrowie i Twój dom, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych nowych filmów. I zostaw komentarz, skąd oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, skąd pochodzą ludzie w tej społeczności. A teraz przejdźmy do kolejnej wskazówki.
Wskazówka cztery. Stare ściereczki kuchenne i gąbki. Porozmawiajmy teraz o czymś w Twojej kuchni, czego prawdopodobnie nawet nie uważasz za problem. Ściereczki i gąbki, których używasz do mycia naczyń. Te drobiazgi, których używasz każdego dnia, nie poświęcając im ani chwili uwagi. Ale prawda jest taka, te ściereczki i gąbki należą do najbrudniejszych rzeczy w całym Twoim domu. Tak, brudniejszych nawet niż toaleta. Bo za każdym razem, gdy zmywasz naczynia, za każdym razem, gdy wycierasz stół lub zlew, używasz tej ściereczki lub gąbki, aby zebrać bakterie, resztki jedzenia, tłuszcz i wilgoć, a potem zostawiasz ją tam, wilgotną, w zlewie lub gdzieś wiszącą. A w tym ciepłym, wilgotnym środowisku bakterie mnożą się w niewiarygodnym tempie. W ciągu kilku godzin ta ściereczka lub gąbka staje się pożywką dla bakterii, grzybów i pleśni. A następnym razem, gdy jej użyjesz, rozprzestrzenisz wszystkie te bakterie po całej swojej kuchni. A wiele z tych bakterii może uwolnić zarodniki do powietrza, którym ostatecznie oddychasz. Nawet jeśli nie zauważysz tego od razu, może to wpłynąć na zdrowie Twojego układu oddechowego, zwłaszcza jeśli masz alergię lub astmę. Co więc zrobić? W tym tygodniu przejrzyj wszystkie ściereczki i gąbki, które masz w kuchni. Jeśli mają więcej niż tydzień, brzydko pachną, mają plamy lub po prostu wyglądają na zużyte, pozbądź się ich. Wyrzuć je. Nie próbuj ich ratować. A kiedy kupujesz nowe, ustal prostą zasadę. Zmieniaj gąbki co tydzień i pierz ściereczki w gorącej wodzie co dwa lub trzy dni. Co więcej, rozważ użycie ściereczek z mikrofibry, które schną szybciej i gromadzą mniej bakterii. Możesz też używać wielorazowych ręczników papierowych, które można prać w pralce. Kluczem jest to, aby nie dopuścić do gromadzenia się wilgoci i bakterii, ponieważ kiedy utrzymujesz kuchnię w czystości, nie tylko chronisz zdrowie swojego jedzenia i układu trawiennego, ale także poprawiasz jakość powietrza w jednym z najważniejszych pomieszczeń w Twoim domu. Wskazówka pięć. Zasłony i żaluzje, których nigdy nie pierzesz. Przejdźmy do czegoś, co wisi w Twoich oknach, a czego prawdopodobnie nie dotykałeś od miesięcy, a nawet lat. Zasłon i żaluzji. Pomyśl o tym przez chwilę. Zasłony wiszą przy oknach, zatrzymując cały kurz, który dostaje się z zewnątrz. Zatrzymują pyłki, cząsteczki zanieczyszczeń, dym, jeśli mieszkasz w pobliżu ruchliwej ulicy. Wszystko to gromadzi się w materiale, w fałdach, w każdym kącie tych zasłon. I żaluzje nie są wyjątkiem. Warstwa kurzu gromadzi się między każdą listewką, często nawet nie zauważając, dopóki nie przesuniesz po niej palcem i nie sprawdzisz, ile jej jest.
I za każdym razem, gdy otwierasz lub zamykasz zasłony, za każdym razem, gdy przechodzi przeciąg, cały ten kurz unosi się i unosi w powietrze. I wdychasz go. A jeśli masz alergię, ten nagromadzony kurz jest jedną z głównych przyczyn twoich objawów. Kichanie, łzawienie oczu, zatkany nos. Wszystko to może pochodzić bezpośrednio z twoich brudnych zasłon i żaluzji. Co więc możesz zrobić? W tym tygodniu zdejmij wszystkie zasłony, które możesz wyprać. Jeśli są wykonane z materiału nadającego się do prania, włóż je do pralki z gorącą wodą i dobrym detergentem. Jeśli nie można ich prać, zanieś je do pralni chemicznej lub rozważ wymianę na łatwiejsze w utrzymaniu zasłony. Dokładnie wyczyść żaluzję. Użyj wilgotnej ściereczki lub gąbki do wyczyszczenia każdej listewki po obu stronach. Tak, zajmie to trochę czasu, ale warto, bo kiedy skończysz, zauważysz, że powietrze w tym pomieszczeniu jest inne, czystsze, świeższe i będziesz lepiej oddychać. A na przyszłość ustal rutynę. Bierz zasłony co najmniej co trzy miesiące i czyść żaluzje co dwa tygodnie. Nie musi to być gruntowne czyszczenie za każdym razem, ale na tyle częste, aby zapobiec gromadzeniu się kurzu, ponieważ utrzymywanie czystości w pobliżu okien jest kluczem do utrzymania czystego powietrza w całym domu. Wskazówka sześć. Stare książki i czasopisma, które zbierają kurz. Porozmawiajmy teraz o czymś, czego mogłeś się nie spodziewać. Stare książki i czasopisma, które zalegają w twoim domu. Te stosy czasopism, które odłożyłeś lata temu, myśląc, że kiedyś je przeczytasz. Te książki, które leżą na półce tak długo, że nawet nie pamiętasz, co jest w nich napisane. Papier to niesamowicie dobry materiał do przyciągania i zatrzymywania kurzu. A kiedy masz mnóstwo starych książek i czasopism piętrzących się w stosie, tworzysz w swoim domu prawdziwe magnesy na kurz. Kurz gromadzi się na stronach, okładkach i między książkami. Z czasem ten kurz może nawet przyciągać roztocza i inne drobne robaczki, które żywią się papierem i klejem. A jeśli jest wilgoć, papier może rozwinąć pleśń, która jest jednym z najgorszych wrogów twojego układu oddechowego. Za każdym razem, gdy przesuwasz te książki, za każdym razem, gdy przechodzisz obok tej półki, wzbijasz mikroskopijne chmury kurzu, które unoszą się w powietrzu i które wdychasz. A jeśli masz alergię lub problemy z oddychaniem, te stare książki mogą pogarszać twoje objawy, nawet o tym nie wiedząc. Nie mówię, że powinieneś wyrzucić wszystkie swoje książki. Jeśli masz książki, które kochasz, które czytasz, które coś dla ciebie znaczą, zachowaj je.
Ale te, które tylko zajmują miejsce, których nie dotykałeś od lat, stare czasopisma, które nie mają już żadnej wartości, one muszą się pozbyć. W tym tygodniu przejrzyj swoje półki, szafy, kąty, w których trzymasz stare rzeczy. Oddziel książki i czasopisma, które naprawdę chcesz zachować, od tych, które tylko się kurzą. A te, których już nie potrzebujesz, oddaj do biblioteki, szkoły, ośrodka kultury. Albo oddaj do recyklingu, jeśli są w naprawdę złym stanie. A książki, które zdecydujesz się zachować, dokładnie wyczyść. Przetrzyj je suchą ściereczką lub użyj odkurzacza z miękką szczotką, aby usunąć kurz. I trzymaj je uporządkowane na zamkniętych półkach lub w pudełkach, jeśli to możliwe. Bo im mniej kurzu nagromadzisz w domu, tym lepiej będziesz oddychać. A te stare książki, których nigdy nie przeczytałeś, mogą kraść twoje czyste powietrze, a ty nawet tego nie zauważysz. Wskazówka siedem. Rośliny doniczkowe, które są chore lub spleśniałe. Teraz porozmawiamy o czymś, co może cię zaskoczyć, ponieważ rośliny są generalnie uważane za dobre dla powietrza. I to prawda. Wiele roślin doniczkowych może pomóc oczyścić powietrze i stworzyć świeższe, przyjemniejsze środowisko. Ale tu pojawia się problem. Jeśli twoje rośliny chorują, mają martwe liście, gleba jest zawsze wilgotna lub jeśli widzisz ślady pleśni w doniczce, to te rośliny nie pomagają. Szkodzą jakości powietrza w twoim domu. Kiedy roślina choruje lub gdy ją przelejesz, gleba staje się idealnym siedliskiem dla pleśni i grzybów. A te pleśnie uwalniają zarodniki do powietrza, którym oddychasz. A te zarodniki mogą powodować poważne problemy z oddychaniem, zwłaszcza jeśli masz alergię na pleśń. Ponadto martwe i wysuszone liście pozostawione na roślinach zbierają kurz i mogą przyciągać małe owady, które następnie rozprzestrzeniają się po całym domu. Co więc możesz zrobić? W tym tygodniu sprawdź wszystkie rośliny, które masz w domu. Przyjrzyj się uważnie każdej doniczce. Jeśli widzisz pleśń na powierzchni gleby, jeśli gleba źle pachnie, jeśli liście są żółte lub zwiędłe, jeśli roślina wygląda na chorą, masz dwie możliwości: uratować ją lub pozbyć się jej. Jeśli zdecydujesz się ją uratować, usuń całą starą ziemię, dokładnie umyj doniczkę i przesadź ją do świeżej, nowej ziemi. I pamiętaj, aby nie podlewać jej nadmiernie w przyszłości. Nadmiar wody jest główną przyczyną pleśni na roślinach. Ale jeśli roślina jest bardzo chora lub po prostu nie masz czasu, aby ją uratować, usuń ją z domu. Nie warto mieć rośliny, która zanieczyszcza powietrze, którym oddychasz. A zdrowe rośliny, które zdecydujesz się zachować, dobrze o nie dbaj.
Podlewaj tylko wtedy, gdy gleba jest sucha. Upewnij się, że doniczki mają dobry drenaż i regularnie przecieraj liście, aby usunąć kurz, ponieważ zdrowe, zadbane rośliny mogą poprawić powietrze w Twoim domu, ale chore lub spleśniałe rośliny tylko pogarszają sytuację. Wskazówka osiem. Buty, które trzymasz w domu. Porozmawiajmy teraz o czymś, co przynosisz z zewnątrz każdego dnia, bez chwili zastanowienia, o swoich butach. Pomyśl o wszystkim, na co stąpasz, wychodząc z domu, z ulicy, parkingu, publicznej toalety, supermarketu, parku. Twoje buty zbierają wszelkiego rodzaju brud, bakterie, chemikalia, pyłki, odchody zwierząt i pozostałości pestycydów. Potem wchodzisz do środka i chodzisz w tych samych butach po salonie, kuchni i sypialni. Wszystko, co wnosisz na podeszwach, ląduje na podłogach. A potem ten kurz i te cząsteczki unoszą się w powietrzu za każdym razem, gdy chodzisz lub zamiatasz. I wdychasz je. Badania wykazały, że buty mogą przenosić tysiące różnych bakterii, w tym niektóre dość niebezpieczne. Wnoszą również zanieczyszczenia z zewnątrz, które utrzymują się w powietrzu w domu przez wiele dni. Co więc możesz zrobić? W tym tygodniu ustal nową zasadę w swoim domu. Buty zostają przy wejściu. Nie wchodzą do środka. Połóż wycieraczkę przed drzwiami wejściowymi i drugą w środku. I wyznacz miejsce, w którym zostawisz buty po powrocie do domu. Może to być półka, pudełko, cokolwiek się sprawdzi. Rozważ też posiadanie pary wygodnych kapci lub sandałów przeznaczonych wyłącznie do noszenia w domu. Butów, które nigdy nie wychodzą na zewnątrz. A jeśli masz gości, grzecznie poproś ich o zdjęcie butów lub założenie jednorazowych ochraniaczy na buty. Na początku może się to wydawać dziwne lub niezręczne, ale tak naprawdę jest to bardzo zdrowy nawyk, praktykowany w wielu kulturach od wieków. Kiedy wdrożysz tę zasadę, zauważysz ogromną różnicę w czystości podłóg. A kiedy podłogi są czystsze, w powietrzu jest mniej kurzu. A kiedy jest mniej kurzu w powietrzu, lepiej oddychasz. To takie proste. Więc w tym tygodniu wynieś brudne buty z domu i wprowadź tę nową zasadę. Twoje zdrowie układu oddechowego Ci podziękuje. A tak przy okazji, jeśli ten film Ci pomaga i czujesz, że wspiera Cię w codziennym życiu, rozważ dołączenie do grona naszych subskrybentów. Zostań subskrybentem, a nie tylko wesprzesz naszą pracę i pomożesz nam tworzyć filmy, które inspirują i motywują wielu ludzi, ale także otrzymasz ekskluzywne korzyści, takie jak bonusowe treści, szczegółowe materiały i kilka niespodzianek przygotowanych z miłością dla społeczności. Twoje wsparcie ma ogromne znaczenie. Jeśli rezonuje z Tobą, kliknij przycisk Dołącz poniżej i dołącz już dziś. A teraz wróćmy do filmu.
Wskazówka dziewięć. Pluszowe zwierzęta i zabawki materiałowe, których nikt nie używa. Przejdźmy do czegoś, co mogłeś trzymać w szafie lub pudełku, pluszaków i pluszaków. Zwłaszcza tych, których twoje dzieci lub wnuki już nie używają, albo tych, które zachowałeś z dzieciństwa ze względów sentymentalnych. Podobnie jak dywany, pluszaki i pluszaki przyciągają kurz i roztocza. Miękka, puszysta tkanina to idealne miejsce do osiadania i namnażania się tych cząsteczek. Nawet jeśli ich nie dotykasz, nawet jeśli są schowane, nadal gromadzą kurz. A jeśli znajdują się w zamkniętej szafie bez odpowiedniej wentylacji, mogą rozwinąć się na nich pleśń, jeśli panuje w nich wilgoć. Wszystko to wpływa na powietrze w twoim domu. Za każdym razem, gdy otwierasz tę szafę, za każdym razem, gdy przesuwasz te pudełka, uwalniasz kurz i alergeny do otoczenia. A jeśli pluszaki znajdują się w pokoju, w którym ktoś śpi, wpływają na jakość powietrza w tym pokoju każdej nocy. Co więc zrobić? W tym tygodniu przejrzyj wszystkie pluszaki i pluszaki, które masz w domu. Zadaj sobie szczerze pytanie, czy ktoś ich używa. Jeśli nikt ich nie dotykał od miesięcy lub lat, czas się z nimi rozstać. Możesz je oddać do sierocińca, żłobka lub organizacji charytatywnej. Wiele dzieci chętnie przyjmie takie zabawki. A jeśli są takie, które naprawdę chcesz zachować ze względu na wartość sentymentalną, przechowuj je prawidłowo. Najpierw dokładnie je umyj. Pozwól im całkowicie wyschnąć i przechowuj je w szczelnych workach lub pudełkach, aby nie zbierały kurzu. A te, które zdecydujesz się zachować do codziennego użytku, pierz je regularnie. Pluszowe zabawki można prać w pralce. Większość z nich. Sprawdzaj metki i rób to co najmniej raz w miesiącu, ponieważ utrzymywanie tych przedmiotów w czystości lub po prostu zmniejszenie ich liczby zauważalnie poprawi jakość powietrza w Twoim domu i będziesz lepiej oddychać, szczególnie w nocy. Wskazówka dziesięć. Odświeżacze powietrza i produkty do samochodu, które trzymasz w garażu. I dochodzimy do ostatniej rady, która jest ważna, ponieważ ludzie często o niej nie myślą. Produkty, które przechowujesz w garażu lub w pobliżu domu, mogą wpływać na jakość powietrza w pomieszczeniu. Takie rzeczy jak stare odświeżacze powietrza do samochodów, na wpół zużyte puszki z farbą, rozpuszczalniki, pestycydy, produkty ogrodnicze z agresywnymi chemikaliami, benzyna i oleje. Wszystkie te produkty wydzielają opary, nawet gdy są zamknięte. A jeśli garaż jest połączony z domem lub jeśli przechowujesz te rzeczy w szafie w domu, te opary przedostają się do twojej przestrzeni życiowej i wdychasz je.
Wiele z tych produktów zawiera lotne związki organiczne, L Z O, które są bardzo szkodliwe dla zdrowia układu oddechowego. Mogą powodować bóle głowy, zawroty głowy, podrażnienie gardła, problemy z oddychaniem, a w dłuższej perspektywie poważniejsze problemy zdrowotne. Co więc powinieneś zrobić? W tym tygodniu sprawdź swój garaż, piwnicę, szafę, w której trzymasz środki czyszczące lub artykuły ogrodnicze. Poszukaj wszelkich starych, nieużywanych, otwartych lub uszkodzonych chemikaliów i pozbądź się ich w bezpieczny sposób. Nie wyrzucaj ich po prostu do śmieci, ponieważ mogą zanieczyścić. Poszukaj w swojej okolicy punktu recyklingu odpadów niebezpiecznych. Wiele miast ma w tym celu odpowiednie programy. Produkty, które zdecydujesz się zachować, ponieważ faktycznie z nich korzystasz, przechowuj w innym miejscu niż przestrzeń życiowa. Jeśli to możliwe, w zewnętrznej szopie lub dobrze wentylowanym miejscu w garażu, oddzielonym od reszty domu. Upewnij się, że są szczelnie zamknięte. A jeśli masz stare odświeżacze powietrza do samochodu, takie, które wiesza się na lusterku wstecznym, pozbądź się ich również. Są pełne sztucznych zapachów i chemikaliów. Nawet jeśli już ich nie używasz, nadal wydzielają opary. Wyrzuć je, a jeśli chcesz, aby twój samochód pachniał świeżo, użyj małego płóciennego woreczka z naturalnymi ziołami lub kilku kropli olejku eterycznego na waciku. Ograniczenie narażenia na te chemikalia będzie miało ogromny wpływ na to, jak czujesz się każdego dnia. Będziesz mieć więcej energii, mniej bólów głowy i będziesz oddychać o wiele łatwiej. I tak dotarliśmy do końca tego filmu. Omówiliśmy dziesięć rzeczy, które musisz usunąć ze swojego domu w tym tygodniu, jeśli naprawdę chcesz oddychać lżej. Wiem, że może się to wydawać dużo pracy, ale pomyśl o tym. Każda z tych rzeczy, które usuwasz, jest jak zdjęcie ciężaru z płuc. To jak danie swojemu ciału możliwości oddychania czystszym, czystszym powietrzem. A kiedy zaczniesz wprowadzać te zmiany, kiedy zaczniesz usuwać to, co ci szkodzi, poczujesz różnicę. Obudzisz się z większą energią, będziesz mieć mniej alergii. Poczujesz, że atmosfera w twoim domu jest lżejsza i przyjemniejsza. A najlepsze jest to, że nie musisz robić wszystkiego naraz. Możesz zacząć od jednej rzeczy dzisiaj. Może wyrzuć te stare dywany. Jutro możesz przejrzeć swoje środki czyszczące. Pojutrze zasłony. Krok po kroku przekształcisz swój dom w zdrowszą przestrzeń, a twoje ciało będzie ci wdzięczne każdego dnia. Rzucam wam wyzwanie, abyście w tym tygodniu, zanim się skończy, pozbyli się co najmniej pięciu z tych dziesięciu rzeczy z waszego domu. A potem zostawcie komentarz, w którym napiszcie, które z nich u was się pojawiły i jak się czujecie. Chcę poznać wasze doświadczenia. Chcę wiedzieć, czy zauważyliście różnicę.
A jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to teraz jest idealny moment, aby to zrobić. Kliknijcie przycisk subskrypcji i włączcie powiadomienia, aby nie przegapić nowych filmów pełnych praktycznych wskazówek, które poprawią wasze życie i zdrowie. Ponieważ co tydzień publikuję treści stworzone specjalnie po to, aby pomóc wam żyć lepiej, z lepszym zdrowiem, większą energią i lepszym samopoczuciem. Zanim odejdziesz, chcę cię o coś bardzo ważnego zapytać. Jeśli ten film ci pomógł, dał ci pomysły lub sprawił, że poczułeś się mniej samotny, rozważ dołączenie do grona członków kanału. Bycie członkiem to nie tylko sposób na wspieranie treści, to bycie częścią bliższej grupy z dostępem do ekskluzywnych korzyści, bonusowych treści i większego wsparcia w codziennym życiu. Dzięki naszym członkom możemy kontynuować nagrywanie, poprawiać jakość i dostarczać Ci nowe filmy, które inspirują i pomagają tak wielu osobom. Jeśli chcesz do nas dołączyć, kliknij Dołącz poniżej i wybierz plan, który najbardziej Ci odpowiada. Chcielibyśmy, abyś dołączył do tej rodziny. Dziękujemy, że tu jesteś. Dziękujemy za dbanie o swoje zdrowie. Do zobaczenia w następnym filmie.